Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witam, witaj Mateusz, witaj Piotr.
Dzień dobry.
Co to dzisiaj za jakieś takie, widzę, dekoracje?
Cześć. A ostatnie kosmetyki. Jak to nie wiesz co, sam je załatwiłeś. Udało ci się gdzieś tam zdobyć.
No jeden bizon stracił odblaski.
Oryginalne. Takie powinny być. Odblaski. Takie były.
No właśnie, one... Ale się dziwię, że to niby ta sama firma, ale że
Powinny być na wysięgnikach.
Weź trzymaj.
chodzi o to, że ta sama firma przejęła niby chyba produkcję tych odblasków, a nie robią tego samego kształtu, nie?
Widocznie inną tą formę wprowadzili. Czekaj, to chyba powinno być trochę zagięte na dół lekko.
Bo to takie są specyficzne są te odblaski, bardzo ładne według mnie.
No to taki dosyć modny odblask za komuny.
No to ja będę kręcił, tylko trzymaj.
W każdym sklepie były, tylko nie za mocno, bo mogą pęknąć.
Czekaj, Mateusz, lekko tu weź tą górę.
A sprężyste podkładki poszły?
Oczywiście.
No tak poszły, to będzie trzymać.
Tak jak powinno według oryginału, nie? Czekaj, dwie śrubki jeszcze, nie ma śrubek?
Nie, no tylko dwie.
No jest po śrubki, to ja pójdę weź przemysł tą drugą stronę.
Tylko jest dylemat, skoro tu jest napisane tam góra, a teraz jak jest na boku, to gdzie będzie góra?
No właśnie. Nie ma góry. Idę po śrubki po dwie. Dobra.
Ale to też dziwnie, że tu jest odblask, skoro w lampie jest odblask przecież tutaj zespolonej.
No, jest.
Takie zdublowanie.
No tak było. Tak kiedyś robili.
Jeszcze w takim miejscu bym powiedział, że pierwsza kałuża jest chyba zachlapany, nie?
Pewnie tak.
Zarejestrowany.
Zostało się. Jeszcze tak, pióro do wycieraczki i naklejki jest gotowy. Może tak dokładnie, bo tam może praktycznie.
No właśnie, czy by była możliwość, bo tutaj się dużo widzów pyta, jakie są numery farb na wszystkich elementach. Jakie są na dachu, szczególnie dopytują, no i oczywiście,
Na dachu to nie jestem w stanie powiedzieć, bo na dachu jest mieszanina. Tak naprawdę no to jest kupiona srebrzanka ta ciemniejsza, felga i dodana jest trochę czarnej.
czyli taki kolor niepowtarzalny.
Także to jest kolor taki na chybił trafił.
Na oko dobrany.
<laughs> Tak, do srebrzanki czarnej farby dodałem.
Czyli tak dobierałeś mniej więcej, żeby się z filmami zgadzało.
Tak.
Nie mamy na wzór drugiego dachu, to wizualnie, żeby...
To jest felga, tylko czekaj, już teraz nie wiem z jakiej firmy. Bo są dwa rodzaje tych farb na felgę. I jest taka jaśniejsza srebrzanka i jest ta ciemniejsza. No to jest ta ciemniejsza srebrzanka i czarnej farby do tego jeszcze dodane trochę.
Bo kolor tych blach to też nie wyszedł żaden RAL, tylko też jest dobrane chyba z mieszalni, nie?
To jest z mieszalnika tak robiony kolor.
To nie ma numeru farby jako takiej.
Zobacz, dlatego się błyszczy teraz. No, no była.
Polerka była zrobiona? No elegancko jest.
Polerowanie jednak dużo zmieniło.
Jedyny co tak naprawdę numer to jest ten kremowy, ten felg to jedynie, to jest tylko tego mamy numer.
No to tam był na puszce, nie?
Felgi?
Na felgach jest 10-13 z Rala, a ten żółty jaki tam był?
I
To tam pisało?
Jest ta puszka.
Ale ten żółty co tu jest?
Tak.
Chyba nie pisało.
To miał jakiś numer.
No to nagrywałeś Wacek już chyba.
No było coś, nie? Ktoś tam chyba nie dooglądał wszystkiego.
Nie, ale to może być jakiś wewnętrzny, ale tam był RAL, czy to był wewnętrzny numer mieszalni? Bo oni mogą mieć swoje numery.
Nie, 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 tam był Ralowski kolor.
Ale pisało RAL i coś tam?
Tak, tak.
Bo każda firma...
Ral i tam był, nie wiem, bo on był specjalnie z jakąś literą, dlatego był matowy. Taki półmat.
Mhm.
Bo niektóre firmy, które produkują lakiery, to wiem, że mają swoje kody jakieś. I wtedy RAL-u się nie dowiesz.
No nie wiem, no to chodź, zobaczymy na puszce. No tam jest puszka.
No.
Ten jest półmatowy.
Ale tu jest napisane C360Z 40, 418G4 Pro.
Ten żółty.
To w ogóle jest farba chyba zrobiona w jakiejś puszce zastępczej, czy co to jest?
No właśnie. No nie wiem, to jest dorobiona.
Dyna. To chyba na przemysłowej.
Tak jest. O.
No to taka sobie szara.
No tu jest ten grafik, tu jest numer.
I tu jest RAL 7039. To jest na silnik.
To jest na silnik.
A to jest dorobione.
To jest na maskę, a na koła był 10-13. Natomiast na... Czekaj.
To jest przecież kolor dorobiony. To jest receptura napisana, podejrzewam, którą sobie tam na mieszalni ktoś napisał.
No pewnie tak.
Dobrał taki odcień, żeby to mniej więcej pasowało. Tak mi się wydaje. Ale w ogóle takie pytanie, czy miodowy bizon ma kolor Ursusa? Nie, no to zupełnie inny kolor. Nie. Nie wiem, jakby to przyrównywać, ale to jest zupełnie, zupełnie coś innego. Absolutnie nie. Jest to zdecydowanie jaśniejszy kolor.